Medytacja oczyszczającego wodospadu. Znajdź sobie spokojną przestrzeń. Usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem. Niech Twoje stopy przylegają do podłogi, tak aby uziemić się. Połóż dłonie wewnętrzną stroną do Twoich ud. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich i spokojnych wdechów przez nos, a ustami wypuszczaj powietrze. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem relaksujesz się. Odchodzą zmartwienia, odchodzą myśli. Twoje ciało, nogi, plecy, twarz, ręce są zrelaksowane, a ty czujesz się dobrze. Po prostu dobrze. Oddychając równomiernie, skup uwagę swoim wewnętrznym okiem na sercu. Tam kryje się twoje wewnętrzne ja. I odpłyń teraz w przestrzenie. Jest piękny, słoneczny dzień. Wokół piękny las, zielony, szumiący, pięknie pachnący. Widzisz polanę, na której rosną pachnące kwiaty. Ptaki śpiewają melodię natury. Delikatny wiatr kołysze liśćmi, a ty czujesz się tak zrelaksowana. Jesteś tu po to, by się oczyścić i zaczerpnąć energii z natury. Oczyść się ze wszystkiego, co ci nie służy, co nie służy twojemu umysłowi i twojemu ciału. Poczuj sercem i każdym zmysłem to, co chcesz uwolnić i oczyścić. Może to jest twoje miejsce pracy, może to jest relacja w rodzinie, a może chcesz oczyścić coś, co dzieje się w twojej relacji partnerskiej. Oczyść wszystko to, co blokuje cię do bycia szczęśliwą. Teraz jesteś w magicznym lesie, w którym wszystko jest możliwe. Gdy jesteś w tym pięknym, magicznym lesie, zauważ, że niedaleko ciebie płynie strumyk, a koło strumyka płynie piękny wodospad. Jest to niezwykły wodospad. Jest on uzdrawiający i oczyszczający z piękną, krystaliczną, źródlaną wodą. Teraz wejdź do niego. Pozwól, by ta woda, nieskazitelna woda, woda źródlana, oczyściła cię z tego, co jest dla ciebie nieharmonijne, co ci nie służy, czego chcesz się pozbyć. Poczuj, jak idealna temperatura wody spływa po twojej głowie, usuwając wszystko to, czego chcesz się pozbyć. Woda spływa na twoje ramiona, plecy, brzuch, uda, kolana, ręce, dłonie i nogi. Zauważ teraz, jak woda, która spływa z ciebie do strumyka, jest ciemna i brudna. To znak, że twoje ciało, umysł, aura oczyszczają się.
Stój pod tym oczyszczającym wodospadem i pozwól wodzie zmyć blokady, lęki, zmartwienia, które nosiłaś w sobie, to, co cię obciąża i ogranicza. Ta woda oczyszcza twoje ciało, umysł i twoją aurę. Być może zauważysz i rozpoznasz w tej ciemnej wodzie blokady. Jeśli tak, to pozwól wodzie jeszcze bardziej to oczyścić. Spójrz w dół, jak woda, która była brudna, staje się czysta i przejrzysta, a ty czujesz się wspaniale i czujesz się wolna. Poczuj, jak to jest być taką wolną, z wszystkimi możliwościami, z otwartą głową i sercem. Stań się tym. Teraz możesz wyjść oczyszczona z wodospadu, a zarazem ze strumyka pięknej, krystalicznej, czystej wody. Bądź wdzięczna naturze, a zarazem poczuj się oczyszczona, lekka i wolna, będąc dalej w pięknym zielonym lesie, otoczona kwiatami i słońcem. Spójrz, jak promienie słońca otulają cię, a ty napełniasz się energią wdzięczności, miłości i radości. Poczuj się wyjątkowo. Skup się znów na twoim polu serca. Poczuj się wyjątkowo. Skup się znów na twoim polu serca i powiedz sobie: jestem miłością, jestem wspaniała, jestem wolna, jestem zdrowa. Weź jeszcze raz głęboki wdech, a z wydechem opuść ten piękny zielony las. Witaj tu i teraz. Teraz możesz otworzyć oczy.